Do momentu tego nagrania na Facebooku, do, do, do momentu twojej wizyty w Panczerze wszystko było jasne. Presja ciąży na Mariuszu Pudzianowskim, a ty wchodzisz i tak naprawdę nie masz nic do stracenia. Nie miałeś obaw, publikując to taki dosyć ostry, zaczepny filmik. No nie weźmiesz, nie zdejmiesz części presji z Mariusza na siebie?
No chyba nie, tak, tak, no, nie ma co ukrywać, tutaj Mariusz ma do stracenia wszystko, a do zyskania, do zyskania nic, więc szacunek mu się za to należy, że wziął w ogóle tą walkę, no na pewno ją przegra, ja wiem o tym. Przepraszam Mariusz, no ale taka jest kolej rzeczy. A, a co do tego...
Poczekaj na bajkę o godzinie dziewiętnastej.
Dobrze, a co do tego filmiku, oczywiście odezwały się kandydatki, Mariusz. Jest kobieta dla ciebie, mam nadzieję, że sobie wybierzesz.
Właśnie Mariusz Tyberiusz odwiedził mnie dzisiaj w firmie, gdzieś rozmawialiśmy na Facebooku i powiedział, że, że zaczęły spływać pierwsze oferty matrymonialne i jedną z nich przedstawił ci wczoraj po treningu medialnym. Czy to prawda?
Wy się o moje życie prywatne już nie martwcie. Widzę, że chcielibyście wszystko układać. Zajmijcie się dobrym pisaniem, a nie moim życiem prywatnym.
Dzięki.